Księga Jeremiasza, rozdział siedemnasty, część druga.
Oto oni mówią do mnie, gdzie jest słowo Pana? Niech się spełni.
Jeremiasz opisał, jak Judejczycy reagowali na jego proroctwa. Drwili z nich. Mówili mu, że jeśli to rzeczywiście słowo Boga, to powinno się spełnić, a jeszcze się nie spełniło.
Ja przecież nie nalegałem na Ciebie, aby przyszło nieszczęście, ani też nie pragnąłem dnia utrapienia. Ty znasz to, co wyszło z moich warg. Było to jawne przed Tobą.
Jeremiasz zapowiadał swojemu narodowi klęskę, ale jej nie chciał i nie prosił Boga, żeby ona nastąpiła.
Nie bądź mi postrachem, Ty, moja ucieczko w dniu niedoli. Niech będą zawstydzeni moi prześladowcy, lecz ja niech nie będę zawstydzony. Niech oni się przerażą, lecz niech ja się nie przerażę. Sprowadź na nich dzień nieszczęsny, a rozgrom ich podwójnym pogromem.
Ci ludzie, którzy drwili z Jeremiasza, zaczęli też go prześladować. Zaczął się bać i kiedy zaczął się bać, to zaczął też prosić Boga o to, żeby jednak to proroctwo o klęskach się spełniło. Zaczął widzieć w tym ratunek dla samego siebie.
Tak rzekł Pan do mnie: idź i stań w bramie Beniamina, którą wchodzą i którą wychodzą królowie judzcy, i we wszystkich bramach Jeruzalemu, i mów do nich: słuchajcie słowa Pana, królowie judzcy i cały Judo, i wszyscy mieszkańcy Jeruzalemu, którzy wchodzicie przez te bramy. Tak mówi Pan. Strzeżcie się, jeżeli wam życie miłe, a nie noście ciężarów w dzień sabatu i nie wnoście ich do bram Jeruzalemu, ani nie wynoście ciężarów z waszych domów w dzień sabatu i nie wykonujcie żadnej pracy, lecz święćcie dzień sabatu, jak nakazałem waszym ojcom.
Bóg dał Jeremiaszowi następne trudne i niebezpieczne zadanie do wykonania. Miał nawoływać cały naród i królów, i znakomitych, i pospólstwo do zachowywania sabatu, tak jak to Bóg nakazał w swoim prawie. I zapowiedzieć miał też Jeremiasz, że nieposłuszeństwo skończy się dla Judejczyków śmiercią.
Lecz oni nie usłuchali, ani nie nakłonili swojego ucha, ale usztywnili swój kark, aby nie słuchać i nie przyjmować pouczenia.
Ten nakaz był już dany dawno, Mojżesz go zapisał, ale naród go nie przestrzegał.
Jeżeli gorliwie słuchać mnie będziecie, mówi Pan, by nie nosić ciężarów przez bramy tego miasta w dzień sabatu, ale będziecie święcić dzień sabatu, nie wykonując w nim żadnej pracy, to będą wchodzić bramami tego miasta królowie i książęta zasiadający na tronie Dawida, jeżdżący na wozach i koniach, oni i ich książęta, mężowie judzcy i mieszkańcy Jeruzalemu. I będzie to miasto na zawsze zamieszkane. I będą przybywać z miast judzkich, z okolic Jeruzalemu i z ziemi Beniamina, z Szefeli, z Pogórza i z Negebu, przynosząc całopalenia, ofiary krwawe, ofiary z pokarmów i kadzidło, przynosząc dziękczynienia do domu Pana.
Bóg dał Judejczykom poprzez Jeremiasza kolejną okazję do nawrócenia. Gdyby zachowywali dzień sabatu, gdyby posłuchali wezwań Jeremiasza, to Bóg obiecywał, że przywróci znakomitość, świetność Królestwa Judzkiego i będzie to świetność trwała.
Lecz jeżeli mnie nie usłuchacie, aby święcić dzień sabatu i aby nie nosić ciężarów, gdy wchodzicie do bram Jeruzalemu w dzień sabatu, to ja rozniecę w jego bramach ogień i pochłonie pałace Jeruzalemu i nie zgaśnie.
Jeżeli jednak tak jak do tej pory Judejczycy nie będą traktować Boga poważnie, to Jerozolima zostanie zniszczona. Jeremiasz to zapowiedział. Nikt nie mógł mówić, że to, co nastąpiło potem, było dla niego zaskoczeniem.
Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się.
I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się.